Ofiara mszy świętej wróciła do każdego katolickiego kościoła, budowanego dla składania w nich Najświętszej ofiary miasta Poznania, Polski, Europy i świata, a nie posoborowych uczt. Przyniesienia tej intencji w trzeciej pieszej pielgrzymce z Poznania do miejsca objawień Matki Najświętszej sprzed 146 lat. Tutaj, w tym miejscu w Gietrzwałdzie, między 27 czerwca a 16 września tamtego 1877 roku. Z wdzięcznością Bogu, że nas na tę pielgrzymią drogę powołał po raz kolejny raz, że nas uzdolnił, że dał nam łaskę iść, przejść, wytrwać, dojść. Aby nasze pielgrzymowanie, nasza modlitwa była miła Bogu, znalazła miejsce w sercu Boga za sprawą Matki Najświętszej. Przychodzimy tu, kto może, kto mógł. Boso. Przyszła moja matka, tyle kroków, ile mogła przejść. Matko Najświętsza, przyjmij naszą modlitwę, modlitwę dusz, które z naszą modlitwą się jednoczyły, wspierały nas. Modlitwę tych, którzy po drodze, jak to człowiek ma, jak to ma, jeśli da się zwieść, odstąpili. Nie było ich wielu, ale nas wielu nie ma też. Matko Najświętsza, modlitwą różańcową, całą tę intencję, z włączoną intencją o biskupa, biskupów katolickich dla Polski, o katolickiego papieża, papieża katolika, jako pokuta, jako ekspiacja, czyli wynagrodzenie, pokuta za swoje i bliźnich grzechy, wynagrodzenie za swoje i bliźnich grzechy. Z błogosławieństwem Bożym, kapłańskim, z błogosławieństwem księdza arcybiskupa Jana Pawła Lengi przyszliśmy tu, jesteśmy tu.
Deo gratias, Bogu niech będą dzięki. Ad maiorem Dei gloriam, na większą chwałę Bożą. Matko Najświętsza, ten różaniec ofiarowany Tobie w tym miejscu, w ten czas. Mówiony w części w języku Kościoła po łacinie, mówiony w części po polsku, byśmy ci, którzy doświadczeni jako ofiary posoborowia, oszukani przez posoborowie, nie znali korzeni, nie znali języka Kościoła. Mówimy w języku, którym mówiłaś do dziewcząt po polsku. Część tego różańca. Naszą modlitwę Matko Najświętsza przyjmij. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Amen.
Różaniec Święty, Veni Creator Spiritus, przyjdź Duchu Święty, prosimy o światło i moc Ducha Świętego, byśmy dobrze ten różaniec odmówili. Wyrzekamy się wszelkich dobrowolnych i zawinionych rozproszeń. Veni Creator Spiritus, przyjdź Duchu Święty. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego,
Stworzyciela nieba i ziemi, Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra.
Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo.
O przymnożenie wiary, nadziei i miłości, cnót teologalnych, boskich, bez których nie można podobać się Bogu, zbawić duszy swoje. O wiarę. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
O nadzieję. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Ave Maria, gratia, o miłość, Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum.
Pierwsza część Różańca Świętego, Tajemnica radosna. Pierwsza dziesiątka Różańca, Anuncjacja, zwiastowanie Najświętszej Maryi Panny. Panie Jezu, ofiarujemy Ci ten pierwszy dziesiątek Różańca na cześć zwiastowania Najświętszej Maryi Panny przez anioła Gabriela, że pocznie, porodzi Syna, temu nada imię Jezus. Bóg jest zbawieniem, Bóg zbawca, Bóg zbawia, Bóg zbawiciel. I prosimy przez tę tajemnicę za wstawieniem Matki Najświętszej, objawiającej się tu przed 146 lat dziewczęta, Barbarze, Justynie. Kościół nie wypowiedział się co do innych dwóch. Upraszamy przez tę tajemnicę za wstawieniem Matki Najświętszej. Boże, zbaw nas z sideł grzechowych, z podstępów szatańskich, z niebezpieczeństwa śmierci wiecznej. Jeśli nie odrzucimy grzechu, umrzemy choćby w jednym śmiertelnym grzechu, nie żałując go, a mogąc spowiadać, nie spowiadając go przed katolickim kapłanem.